Panie doktorze, do kogo jest skierowane szkolenie, które pan od dzisiaj prowadzi?
Rak piersi jest najczęstszym nowotworem złośliwym, liczba zachorowań rośnie, potrzeby diagnostyczne rosną, w związku z czym zależy nam, jakby, żeby jak największa liczba osób zajmowała się tą tematyką. Rak piersi jest problemem interdyscyplinarnym, obejmującym specjalistów z zakresu ginekologii, chirurgii, chirurgii onkologicznej, radiologii, radioterapii, onkologii, w związku z czym jest wielu specjalistów różnych dziedzin zaangażowanych w tą diagnostykę, a potrzeby badań są ogromne, w związku z czym jest to kurs dedykowany lekarzom wszelkich specjalności, którzy mają do czynienia z gruczołem piersiowym, ale jest to kurs podstawowy, czyli dla lekarzy, którzy zaczynają swoją karierę albo planują zająć się tą diagnostyką w przyszłości. Mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy kursu po tym kursie wyjdą z zestawem narzędzi diagnostycznej, wiedzy i umiejętności, który pozwoli im bezpiecznie, z dobrem dla ich pacjentów i ich własnej praktyki pomagać jak największej rzeszy kobiet.
Dzisiaj padło w takie zdanie w, w trakcie wykładu o tym, że nauczenie się ultrasonografii gruczołu piersiowego nie jest takie trudne, ponieważ algorytm postępowania jest bardzo jednoznaczny. Czy może pan to potwierdzić i w dwóch słowach wyjaśnić?
Mamy narzędzia, które ze specyficznością, czułością dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent pozwalają nam bezpiecznie praktykować, bezpiecznie dla nas i dla naszych pacjentek, które mają algorytmy, które mają wysoką czułość i wysoką specyficzność. Tak naprawdę żaden inny narząd nie ma tak dobrze sklasyfikowanych cech, czy morfologicznych, czy, czy, czy czynnościowych wręcz już teraz, które pozwalają na postawienie prawidłowej diagnozy. I właśnie to jest główny przekaz tego kursu, że trzymając się leksykonu B I RADS za chwilę, bo na początku przyszłego roku oczekujemy nowej edycji, ale trzymając się tego leksykonu możemy pracować dobrze i to, to jest główny przekaz. Uczę rozpoznawania tych głównych cech i radzenia sobie z sytuacjami klinicznymi.
Jestem tu już po raz trzeci i to, co w tym kursie jest dla mnie najistotniejsze, to to, że kurs jest bardzo praktyczny, jest bardzo dobry sprzęt, jest wiele pacjentek, jest możliwość właśnie takiego praktykowania tych, tych badań. W tej części teoretycznej też dużo aspektów praktycznych jest poruszanych, także dlatego polecam bardzo. Jako ginekolog, położnik, no, zajmuję się tutaj kobietami w różnym wieku. No i wiele pań przychodzi właśnie i prosi o badanie piersi, o sprawdzenie, chociażby takie badanie przesiewowe z jakimiś różnymi problemami różnego wieku. Kobiety czy hormonalne, czy w ciąży, także czy po menopauzie też pacjentki przychodzą. Także jak najbardziej tutaj no jest to potrzebny, taki wymagający problem w mojej pracy.